Witam wszystkich wielbicieli zamków, pałacy. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do takiego, <laughs> można by powiedzieć, przepięknego pałacu, a raczej przepięknych ruin pałacu w Kopicach. Jest to ciekawy pałac, a w zasadzie ciekawe ruiny. Byłem tam, pamiętam, bardzo przepiękne, bo leżą, Kopice leżą na Śląsku. Kiedyś w ogóle ten pałac był nazywany pałacem na wodzie, natomiast dzisiaj praktycznie jego los jest wciąż cały czas niepewny, niepewny los tej e, ruiny. E, tutaj po e, jednej stronie mamy herb, herb rodziny Schaffgotschów, e, która wywodzi się ponoć z Frankonii, no ale osiadła na Dolnym Śląsku praktycznie już w trzynastym wieku. No i piastowscy książęta, a potem królowie czescy bardzo często powierzali rodowi Schaffgotschów e, ważne urzędy i nagradzali ich dobrami ziemskimi. Natomiast po drugiej stronie mamy parę wspaniałą, e, a krótko mówiąc Kopciuszka z Kopic, tak by go można nazwać, tą kobietę Kopciuszek z Kopic. Jej panieńskie nazwisko to Gryzik. Joanna Gryzik miała tak naprawdę okropne dzieciństwo. Jej matka ledwo wiązała koniec z końcem, natomiast ojciec zmarł, gdy miała kilka lat. No i dziewczyna została oddana pod opiekę Emilii Lukas, która zajmowała się domem śląskiego przedsiębiorcy Karola Goduli. Milioner zapałał miłością do dziewczynki i umierając przekazał jej w testamencie całą swoją praktycznie fortunę. I w ten sposób właśnie sześciolatka stała się jedną z najbogatszych kobiet w całej Europie. Wkrótce potem oczywiście była panną na wydaniu i we Wrocławiu na jednym z przedstawień teatralnych poznała hrabiego Hansa Ulricha Schaffgotscha. To jest ta właśnie postać, która stoi obok niej. On był przedstawicielem jednej z rodzin arystokratycznych na Dolnym Śląsku. Krótko po tym młoda para pobrała się, a Hans zakupił swojej ukochanej pałac właśnie w Kopicach, by tam razem z nią zamieszkać. Dzisiaj praktycznie e, ta budowla, e, która jest w ruinie, ona wcześniej urzekała piękną architekturą i pięknymi kolekcjami sztuki. Tutaj widzicie ten pałac z lotu ptaka w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim. Jego zbudowano w ogóle na wzór średniowiecznego zamku i tam wybudowano też na wzór średniowiecznego zamku taką mysią wieżę. Jeżeli ktoś potrafi ją dostrzec, to polecam, żeby w komentarzach napisał, która to jest ta mysia wieża.
Na jej szczyt prowadziły pięćdziesiąt trzy kręcone, spiralne, kamienne schody, natomiast z jej szczytu można było oglądać całą przepiękną okolicę. W czasach świetności wnętrza pałacu były wypełnione znakomitymi zbiorami rzeźb i obrazów, różnymi trofeami myśliwskimi, kolekcją unikatowych starodruków czy też zbroi, a tak na marginesie pałac w Kopicach odwiedzała najznakomitsza śmietanka europejskiej arystokracji. Bywali tu na przyjęciach znani w całej Europie książęta, baronowie, artyści, politycy. Ostatnimi właścicielami e, zamku w Kopicach była Sofia Henkel von Donnersmarck i Hans Ulrich Schaffgotsch. E, oni mogli być dumni z rezydencji, która należała do ich rodziny praktycznie do zakończenia wo-, drugiej wojny światowej, czyli do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Sam pałacyk był, bo trudno powiedzieć, że jest, ale był perłą neogotyku. E, pierwotna budowla powstała tutaj praktycznie już w czternastym wieku jako siedziba rodu von Borsnitz. Heinrich Kasper przebudował ten zameczek w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku na taką, e, klasycystyczną rezydencję. No i w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku dobra w Kopicach zakupiły, e, zakupił w sumie hrabia Hans Ulrich Schaffgotsch. Tak jak wspomniałem wcześniej, on był nazywany pałacem na wodzie, bo ten pałacyk otaczały z trzech stron malownicze stawy, rozległe ogrody z parkiem o powierzchni praktycznie pięćdziesięciu czterech hektarów. No i park zdobiły rzeźby aż trzystu postaci i zwierząt wrocławskiego mistrza Karla Kerena. No tak naprawdę smutne, że do dziś nie zachowała się praktycznie mm, żadna z tych rzeźb, a wszystkie zostały, e, po, pozostały po prostu zniszczone później już i przez Armię Radziecką i, i, i po prostu przez ząb czasu. Em, serdecznie naprawdę zapraszam, żeby odwiedzić pałac w Kopicach. Jest naprawdę, te ruiny są przepiękne. Myślę, że tej budowli mogłaby pozazdrościć naszej Opolszczyźnie nawet Dolina Loary. A ciekaw jestem waszych koncepcji tego, co wam się nasuwa w związku z oglądaniem tej fotografii, tego przepięknego pałacu. Szczerze oddany jestem i wdzięczny będę za wszystkie komentarze, jakie tutaj się tylko pojawią i postaram się do nich jakoś odnieść, jakoś ustosunkować. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się ciepło i grzebcie dalej w historii Schaffgotschów. Pozdrawiam.